Witam Was bardzo serdecznie, słuchajcie, na moim kanale. Dzisiaj kącik kulinarny. Dzisiaj zrobimy sobie takie szybkie jedzonko. Kasza z oberżyną, czyli bardzo proste danie, bardzo smaczne, polecam każdemu. Ja już praktycznie mam jedną część gotową, czyli ugotowaną kaszę. Słuchajcie, najlepiej kaszę ugotować w woreczkach osobno, troszeczkę na e, takim małym ogniu podgrzać, oberżynkę pokroić w kawałeczki i tak jak tutaj już mam pokrojoną i trzeba ją e, upiec, tą oberżynkę na patelni, olej z oliwek, do tego dodajemy trochę soli. Oczywiście dodajemy, dodajemy pieprzu, wiadomo. Tak. <clears throat> Ja się będę brał za krojenie oberżynki. I tak w międzyczasie chciałbym się Was spytać, co sądzicie o takiej walce jak mm, Bonus kontra Lew. Czy taka walka Wam by się podobała i jaki obstawialibyście wynik? Bo dużo czytam, to stawiają na remis. <laughs> No zajebiście. No ja akurat muszę powiedzieć, że Lew jest groźny i do remisu na pewno by nie doszło. Moim zdaniem by była krótka piłka. Ale wiadomo, Bonusa nie lekceważę, bo chłop ciężki, także może też zaskoczyć. Ale nic, wracamy do kącika kulinarnego. Słuchajcie, taki upieczony, e, upieczoną oberżynkę wrzucamy tu do, do tej kaszy. O, elegancko. Wyłączamy gaz. Mieszamy, słuchajcie. Inni też lubią dodawać na przykład papryki. Ja akurat papryki nie dodaję. Kasza z oberżynką, wiadomo, robi swoje. Można na przykład wypić sobie z kefirem na przykład, czy z siadłym mlekiem, też polecam. O. Tak to wygląda, pokażę Wam z bliska.
Jak to wygląda w ten sposób. Ja jeszcze będę troszeczkę więcej dodawał tej oberżynki, ale chciałem wam pokazać, jak wygląda takie jedzenie i też na co najmniej dwa dni. Także ja biorę się za jedzenie. Mamma mia. Serdecznie wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam, Lew jest groźny. Wow! Elo.